Cześć kochani! <laughs> Max, posprzątaj to. Tak!
Nie.
Tak! Poszedł. Okej, więc ja się teraz chciałam pośpieszyć z tym filmikiem, ponieważ moja mama zrobiła gofry, które Max oczywiście zjadł i rzucał na ziemię. I chciałam, mam na nie po prostu wielką ochotę, więc nie będę przeciągać. Nagrałam też filmik, co jest w moim szkolnym plecaku. Ten filmik dodam od razu po tym filmiku, ponieważ prawdopodobnie to będzie krótszy. Więc od razu mówię, że moja kosmetyczka jest z Primarka. Ona kosztowała jakieś 4 euro. Ma tutaj taką kokardkę, ma dwie przegródki. Jest ona naprawdę brudna, muszę ją wyprać, ale to mniejsza o to. Ja się ogólnie maluję do szkoły teraz paletką Sun Kiss, którą dostałam od mamy. Ona jej nie używała, więc po prostu mi ją dała. Już ją otwieram. Bardzo trudno ją się otwiera. Okej, ja używam cieni tego jaśniutkiego i tego brązowego tutaj. Ja je naprawdę bardzo lubię, ale oczywiście nie będę taszczyć tego ze sobą do szkoły, więc do szkoły biorę NYC Individual Eyes, ponieważ kolory są praktycznie podobne, jeżeli coś tam trzeba się poprawić, to jest idealna. Ogólnie do szkoły noszę ją praktycznie tylko w piątki, ponieważ wtedy mam WF i wtedy po prostu jedyny dzień, w którym po prostu ją potrzebuję. Potem mam moją maskarę, którą kupiłam niedawno, w tamtą środę. All Round Mascara Ultra coś tam Catrice Cosmetics jakaś tam. Ultra Black. Ja naprawdę ją polubiłam. Od razu mi się naprawdę bardzo podoba. Jak już mówiłam chyba w poprzednim filmiku, ja po prostu jak już próbuję nową maskarę, to ona mi się od razu podoba i znowu próbuję kolejną i tamta następna mi się znowu bardziej podoba i takie po prostu już mam. Mój blush z L'Oréal Paris. Numerek 365, no 365. Tutaj w tej samej przegródce mam jeszcze mój pędzelek do cieni i mój balsam do ust. Potem mam tą drugą przegródkę. W tej przegródce mam moją szczotkę do szkoły, taką tą mini, taką z lusterkiem. Tego lusterka nie lubię, on się strasznie szybko palcuje i brudzi i taka jest po prostu bez sensu. Więc noszę po prostu lustereczko takie małe, czarne. I oczywiście mój BB cream, wszystko mi leci. Mój BB cream taki z Garniera. I osobno, ponieważ oczywiście mi się pędzelek nie mieści, osobno trzymam pędzelek do blusha i to by było na tyle. Jak mówiłam, ten filmik jest bardzo krótki, trwa tylko 3 minuty, więc mam nadzieję, że się podobało. To tam to nie był jakiś specjalny filmik, no ale jak już był plecak szkolny, to taki filmik też będzie, więc mam nadzieję, że Wam się podoba też filmik, co jest w moim plecaku szkolnym. Jeżeli jeszcze się nie dodał, to oczywiście zapraszam do niego. Jeżeli się doda, to od razu wstawię linka na dole. Jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie i buziaczki.